E, Witam, dzisiaj Trade Recap z osiemnastego sierpnia, więc e, tak, e, dzisiaj jeden, dwa trady wzięte, ten i tutaj na Nasdaqu taki. Oczywiście dwa są wygrane, więc jestem dzisiaj na plus. Um, Naprawdę ten miesiąc jest tak gotowany, że jest chuj. E, więc tak, na początku jeszcze powiem Instagram, TikTok w opisie, więc wbijajcie. Ja zacząłem na Instagrama um, wstawiać dowody, że to faktycznie te trady robię. Więc jak ktoś mi nie wierzy, albo nie wiem, no to po prostu chce jakieś utwierdzenie mnie, że faktycznie te trady robię, to macie na Instagramie, na relacjach wstawiam. Um, oczywiście relacje nie są cały czas, więc będą też wyróżnione, jak ja wstawiam, więc możecie nawet trade'a z, z dawna zobaczyć, chociaż Instagrama nie prowadzę jakoś długo. E, więc zaczynając to, e, powiem wam, co tak mi przykuło uwagę na początku, jak sobie sprawdzałem. Ogólnie widzimy tutaj moce, jakby to powiedzieć, accumulation mamy. Tragedia jest dzisiaj. Więc tak, widzimy tutaj mamy te, tego lowa tutaj i z nim mamy zrobione S M T, takie dosyć większe, ale mamy, tak, więc to tak mnie twierdziło, że cena mogłaby chcieć iść do góry. Plus, o tu w ogóle się jakieś S M T zrobiło do góry, a tak to chuje dało, to już było po tradzie. Ale też tutaj były takie mniejsze, na pięć minutówce na przykład, na londyńskiej sesji. Um, z tymi lowami na pewno z tymi tutaj lowami jest S M T. Więc to tak mi założę na, na tym, jakby to powiedzieć, na tym indeksie, może cena pójść do góry, więc po prostu tutaj mieliśmy fair value gapa. To jest chyba, nie wiem czemu, to jest podawa, tu mam początek zaznaczony. Więc mieliśmy fair value gapa i po prostu cena mogłaby chcieć go wziąć, tak. Um, oczywiście cena go chyba wcześniej wzięła, czy nie? Tutaj było rozpoczęcie. Więc on wziął go niby tutaj, a potem weszła jeszcze raz i no wzięła połowę, potem poszła w dół. Tak się tutaj raz waha, więc no tak, um, o tym zaraz wam powiem, jak tutaj profit ustawiłem, więc no tego fair value gapa na pewno uważałem i uważałem też, że no od niego się odbije, więc tam ustawiłem tak profity, które zaraz zobaczycie. Ale no co, marka się otworzyła, cena tak się wahała dziwnie, ogólnie bardzo dziwnie się ruszała, więc no ogólnie trade'a nie powinien się robić, nie powinienem, ale no e, wydaje mi się, że teraz bardzo, bardzo mądrze robię to wszystko i nie ma co narzekać, więc to cena się otworzyła, według mnie to, co tu góry tutaj była, to była manipulacja. E, przepraszam, nie, nie, to nie była manipulacja. Po co cena tak szła do góry, potem mieliśmy takie coś w dół, gdzie jeszcze złamał strukturę, co według mnie było manipulacją. E, I potem cena to odbiła do góry, więc e, jak zmyła, złamała strukturę na minutówce, tu było pięciominutowy, więc e, chyba się złamała na pięciominutówce. E, struktura, albo tak złamała się, jak widzimy. Więc no mówię, dobra, struktura się pięciominutówce złamie, bo się minutówce złamała, tu był pięciominutowy low, więc było bardzo blisko. Więc stwierdziłem, że jeśli ten candlestick zamknie, to wchodzę. Zamknął się, tutaj weszłem w E, w longa i tak, e, take profit dałem na końcu tego fair value gapa minutowego. I tak, to jest środek tego godzinnego fair value gapa. Tu mam pierwszy take profit, drugi mam na końcówce tego fair value gapa, tu jest session Asian High. Z tego, co się nie mylę. Więc tu mam take profity, no i oczywiście co? Tu weszło mi ten pierwszy take profit, sprzedałem połowę pozycji, przesunąłem stop lossa w miejsce entry i no i co, cena, no i co, wróciła, bo odbiła tego fair value gapa, więc um, no co, taki tradzik dosyć mały, ale jest zrobiony, tak? Wszystko dobrze, nic tu nie straciłem, tylko jest na plus. Więc tak to wygląda z procentami. I teraz sobie pójdziemy do, um, do kolejnego, gdzie no tutaj widzimy S M T mamy w dół. Tutaj cena weszła w tym indeksie w, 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 w fair value gapa i no tu utwierdzamy tak, że cena chce iść praktycznie na dół. Po prostu tu mieliśmy break of structure, więc um, no, no po prostu, <laughs> no po prostu utwierdzamy to w tym. Po prostu mieliśmy dużo confluence'ów, jakieś fair value gapy, jakieś tutaj takie inne głupotki. Jeszcze mieliśmy order blocka w ogóle. Wszystko tu weszło, nie? Teraz za późno się obudziłem, bo powinienem tutaj gdzieś wejść. Tu widziałem T J R tutaj wszedł. Patrzyłem na trade recap'a jego. W sensie jeszcze nie oglądałem, ale sobie tak zobaczyłem z ciekawości, jak jego trade wyglądał. On gdzieś tutaj wszedł. Widzicie, to są nie to co ja, tylko on wszedł wyżej, bo ja się trochę za późno obudziłem. Więc no jestem zadowolony, tak? <laughs> Jestem bardzo zadowolony. No więc no trochę za późno wszedłem, dopiero jak się ten candlestick zamknął, zobaczyłem, że tak idzie w dół, to wtedy wszedłem. I teraz tak, ten take profit jest chyba źle ustawiony, mi się wydaje. Czekajcie. Nie. On taki nie był, na pewno nie. No bo czekajcie, może. Nie, on tak na pewno nie, bo coś jest nie tak. Na pewno go takie miałem. Ja są tu źle ustawione, więc nie, nie przypomnę wam, jaki miałem tych praw, miałem stop lossa. Nie powiem wam, nie pamiętam. Na pewno, na pewno gdzieś coś takiego. No coś gdzieś w tym obrębie na pewno. Wątpię, żeby taki był, bo to trochę sensu nie ma ten take profit, ale. No i, i jeśli chodzi o ty, w sensie to stop loss, nie take profit, pojebało mi się. Jeśli chodzi o take profit, to pierwszy miałem tutaj, z tego powodu, że no był to low resistance low i on był taki najniższym low resistance lowem, więc to był taki pierwszy take profit wziąłem, a drugi to był tutaj. To jest najniższy, to jest londyński low chyba. Tak, londyński session low to jest, więc tutaj wziąłem e, ostatni taki take profit. Nie uważałem, żeby cena poszła sobie niżej i dobrze uważałem, bo przewidziałem, ale trochę zjebałem. To mnie nie zjebałem, tylko trzymać się mojego trading planu, ale no po prostu unlucky, tak, bo po prostu wszedłem za, za późno, to jest tego błąd. Ale tak czy siak jestem na plus, że mówię czemu. Taki, już mówię wam jaki błąd, bo no tutaj wszedłem tak i cena sobie tu szła.
Wziąłem mój pierwszy take profit, to sprzedałem tu połowę pozycji i plus przesunięcie stop lossa w miejsce entry, co no widzimy, taki mały trade coś zrobił, no i cena weszła sobie e, w ten take profit. No i niestety, no albo stety, no po prostu przerwało mi pozycję i jestem, no po prostu wziąłem tylko to, tak? A potem cena weszła mój full take profit, więc no trochę szkoda, mógłbym trochę więcej przygarnąć, ale chociaż przewidziałem, gdzie pójdzie cena, co wydaje mi się, że jest najważniejsze. Po prostu trochę zjebałem z, z wejściem, trochę za późno wszedłem, tu macie procenty, cyk, cyk. Um. No i co? To tyle na dzisiaj. Um. Dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego i, i cześć.